Komentarze, pytania, pytania, zostawiajcie pytania, pytania, pytania. Subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapiali kolejnych. Witam, witam w kolejnym odcinku. W ostatnim z tej serii podsumowującym. Oj, długo, długo nie nagrywałem, długo nie nagrywałem. Z dwa tygodnie, gdzie się nie nagrywałem i nie montowałem. Jakiś tam vlog tydzień temu wleciał, już nie pamiętam, co to nawet było. No, ale trzeba podsumować jakoś to i zakończyć ten okres. I nowe filmy. Dwa razy w tygodniu, coś w tym stylu. Żeby ta jakość była lepsza tych filmów, żeby był większy watch time, żeby to się lepiej oglądało, dlatego będą prawdopodobnie dwa razy w tygodniu, a nie trzy czy tam cztery. No i to tyle z ogłoszeń parafialnych. Podsumowując, trzydzieści vlogów, chyba jeden albo dwa nie wleciały, yy, więc trzydzieści możemy założyć. No i co? O liczbach to co mogę powiedzieć? Liczby były yy, bardzo dobre. Wiadomo, mogłyby być lepsze, o wiele lepsze. No ale były dobre, co nie? Nie będę ściemniał, teraz patrzę sobie. Chociaż dziwi mnie, że ten ostatni film tak nie poszedł. Znaczy ten ostatni taki lepszy. O ten. Jak jeszcze nie widzieliście, to wbijajcie. Tu jakiś problem był ogólnie z wrzuceniem i w... jak już zaczęło robić liczby, bo zrobiło pięćset wyświetleń tam w bardzo krótkim okresie czasu, w jakąś, nie wiem, godzinę, dwie, coś bardzo szybko, to się zorientowałem, że nie wrzuciłem całego filmu. Nie wiem, czemu się nie zrenderował. I musiałem do-, wrzucić drugi raz. Całość wrzuciłem i miałem mniej wyświetleń. No ale nieważne. Polepszyły się miniaturki, więc to na plus. Tyle filmów wrzuciłem, co przez całe ostatnie dziesięć miesięcy może. <laughs> Bo była ta słabsza, słabsza fre-, częstotliwość. No ale teraz będziemy raczej cały czas dwa, dwa razy w tygodniu na pewno yy, wrzucać te filmy. Wam się to fajnie ogląda. Jeśli tak, dawajcie znać w komentarzu. Jedyne co, to mogłaby być większa aktywność, <clears throat> ogólnie interakcja, ale by, była dobra, o wiele lepsza niż wcześniej, ale mogła być jeszcze lepsza. To takie moje wy-, wyświetlenia spoko, ale ta interakcja mogła być większa, co nie? No i niech to idzie, idzie dalej. Jeśli ktoś nie oglądał, playlista jest, będzie zrobiona tu albo tu.
Albo tu. Na kanale będziecie mieli Summer Camp, playlista cała, więc można sobie oglądać wiele fajnych odcinków. I to tyle. Teraz raczej już nie będzie takiego formatu, y, takich vlogów, yy, że siłownia, coś tam powiem, jedzenie. Trochę będzie, będzie lifestyle, ale może trochę inaczej. Może też trochę inne filmy. Zobaczymy. Ale na pewno nic nie będzie już takie samo. A już na pewno od października. Wtedy będzie, wtedy będzie kozak. Wtedy będzie kozak ogólnie. Jak, jak w Hamburgu. Wbijajcie na ostatni film z testu przedtreningówki. I właśnie przez dwa tygodnie nagrywałem. Nie wiem czemu w sumie, bo to w sumie trochę nie nagrywałem, a zgoliłem ją. Już trochę jest. Nie taka jak wtedy, bo wtedy też inny kształt. Ale to jeszcze z tym kształtem zobaczymy, jak ją są obecne. Ale to, to wszystko problem, że nie było bródki. Dlatego nic się nie nagrywało. To nie był już Igor, to nie był już Igor, to nie byłem ja. Dlatego nic nie wchodziło na kanał. Ale już jest. Więc wracamy z jakąś tam regularnością. Na TikToku zacząłem już wrzucać. Możecie wbijać. Macie link w opisie. Do Instagrama też, więc polecam zaobserwować. Bo na pewno częstsze relacje niż tutaj, co nie dwa razy w tygodniu, raz w tygodniu, a tam częstsze, codzienne. Problem był taki, że chciałem nagrać to podsumowanie, ale się nie, jakoś nie mogłem za to zabrać. A jakby to było niezakończone i nie chciałem nagrywać kolejnego odcinku. I w tym był problem, że nie chciałem tego nagrać, a już kolejnego, kolejny chciałem nagrać, a nie mogłem, bo tak mnie blokowało trochę w głowie, że, że muszę to zakończyć, podsumować i lecimy dalej. Więc teraz będziemy mogli lecieć dalej, bo śniadanie mi stygnie, bo sobie powiedziałem, że nagrywam to teraz. Lecę śniadanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Widzimy się może za rok. Też w Summer Campie zobaczymy. Może słoneczna Marbella będzie wzywać. Kto wie? Kto wie, gdzie się zobaczymy za rok. Więc to by było chyba na tyle. Podsumowujemy pozytywnie. Dajcie odzew w komentarzach, jak wam się podobały te odcinki. Lecimy dalej. Dzisiaj może już będę kręcił kolejny odcinek.